Mamy tutaj fantoma do ćwiczenia resuscytacji, do przywracania krążenia. Możemy na tym poćwiczyć. Osoby przychodzą, się pytają, jak się wykonuje i wtedy pokazujemy im, udzielamy pierwszy taki krótki instruktaż i dana osoba se klęka i wykonuje sobie ucisk.
No ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
To jest ekspert. Służy do rozpoznania, do neutralizacji materiałów wybuchowych, do przenoszenia, do rozpoznania. Waży około dwieście kilogramów, ma sześć kamer. Teraz na tą chwilę jest bardzo duże zainteresowanie z tego względu, że no najbardziej cieszą się dzieci.
Głowa ma bredzi, na myśl o wieczorze nie mogę usiedzieć. I będzie pięknie i miło ogromnie.
Dzieci zawsze się właśnie gąsienicami interesują, nazywają to czołgiem, nie? Ale nie zaprzeczamy, jak się cieszą, <laughs> to się cieszą.
A jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Pojazd inżynieryjny na, na podwoziu M T L B Durian służy do przewozu drużyny saperów w rejon działania i wykonywania zadań, które zostały postawione.
K T O Rosomak, kołowy transporter opancerzony. U nas w pułku saperów służy do przewozu sprzętu, głównie robotów, które się znajdują tutaj na miejscu. Jest duże zainteresowanie, tak, naprawdę dzieci zabijają się dosłownie w środku, biegają w tej z powrotem, jest pootwierany cały, jest tak zbudowany, że można było roz-, rozłożyć fotele, że mogą przejść od, od kierowcy do desantu i wyjść na zewnątrz. I tak na okrągło biegają w tej z powrotem. Niektóre widać po parę razy przychodzą do mnie.
Ile już nazbierałyście?
No ponad, ponad dwieście złotych.
Trząśnij chomszkiem. Tak, tak mocno, mocno.
To są auta trochę przestosowane w cięższy teren, żeby można było się nimi trochę pobawić w błotku, wziąć jakiś udział w jakichś zawodach, ogólna zabawa. Mamy też sprzedaż naszych koszulek, wersja limitowana, oprócz tego naklejeczki. Tak to wygląda. Są to nasze naklejki, nasz projekt. Sprzedajemy koszulki i cały koszt ze sprzedaży koszulek przeznaczamy na Brzeg.
Szanowni Państwo, pięćdziesiąt złotych za kubeczek mamy, pięćdziesiąt złotych po raz drugi.
Ostatni poszedł za siedemdziesiąt, no nie.
pięćdziesiąt złotych po raz drugi. Kto da, kto da więcej? Dwa. I pięćdziesiąt złotych po raz trzeci. Sprzedane za pięćdziesiąt złotych.
Pierwsze to był worek treningowy, który poszedł za trzysta złotych, a drugie, druga była wiertarka, która poszła trochę mniej, dwieście siedemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt złotych.
Płyty, single zespołu Chili Crew, czyli zespołu e, Szymona Chudego i Kuby Wojciechowskiego. I Szymon i Kuba się podpisali. Szanowni Państwo, tak, autografy są. Każda z tych płyt jest dziesięć złotych cena wywoławcza. Tych płyt mamy trzy.
Wystarczy o, o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie. Wszystko o, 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 odrobina nadziei, pozytywne myślenie. Wszystko odmieni.
Z każdym wypitym piwem stawała się piękniejsza. Po siódmym była wręcz anielska, pląsała na parkiecie w stroboskopowych błyskach. Jedyne co pamiętam to, że była raczej niska. Nie pamiętam momentu, gdy kumple wychodzili, nie pamiętam momentu, gdyśmy wódę z gwinta pili, nie pamiętam momentu, gdy z nią zatańczyłem, nie pamiętam momentu, gdy ją do siebie zaprosiłem.
Było naprawdę bardzo fajnie, wszystko dzięki wolontariuszom, sponsorom. Mieliśmy przy sobie puszkę, która miała tysiąc czterysta złotych. Jak na razie to jest największa suma.
Rekordzista zebrał już całą puszkę po jednej godzinie. Wolontariusze też mogli się czuć u nas bezpiecznie i zawsze każdy mógł dostać właśnie tak, za, tak właśnie ciepłą herbatę, mógł dostać tosta, także zawsze było, zawsze była osoba, która mogłaby mu pomóc.